Nigdy nie zapomnę tych chwil, które przeminęły, a także nigdy nie zapomnę tych, których już nie ma, lecz mimo wszystko życie trwa dalej, to nie koniec, a drugi początek. Nawet jeśli kiedyś będzie ci źle, to przypomnij sobie, że masz mnie. I nawet gdyby mnie zabrakło, to nadal będę tu na bicie w twoim sercu. Nigdy nie zapomnę tych chwil, które przeminęły, a także nigdy nie zapomnę tych, których już nie ma, lecz mimo wszystko życie trwa dalej, to nie koniec, a drugi początek. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj. Nigdy nie zapomnę tych chwil, które przeminęły, a także nigdy nie zapomnę tych, których już nie ma, lecz mimo wszystko życie trwa dalej, to nie koniec, a drugi początek. Nawet jeśli kiedyś będzie ci źle, to przypomnij sobie, że masz mnie. I nawet gdyby mnie zabrakło, to nadal będę tu na bicie w twoim sercu. Nigdy nie zapomnę tych chwil, które przeminęły, a także Nigdy nie zapomnę tych, których już nie ma, lecz mimo wszystko życie trwa dalej. To nie koniec, a drugi początek. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj, że życie daje coraz więcej ran po to, abyśmy byli silniejsi. A to, co było, nie ma znaczenia, chyba że jest to coś dobrego. To, co było, nie wróci, ale trzeba żyć dalej. Pamiętaj.